Siemano wszystko, z tej strony youtuber Kuboss sto i dzisiaj dokończamy magazyn i dach. No, przygotowałem sobie dioryt, deski i skrzynki. Dobra. Wykopmy tutaj ten kobel, by postawić dioryt. I już prawie będziemy mieć wykończony magazyn. I potem musimy się zająć jeszcze dachem. Dobra. Jak na razie to szybko idzie. Za niedługo skończy nam się kilof, ale niech będzie. Dobra. Już kilka i już zaczynamy. Dobra. Zacznijmy sobie od, odtąd. Hop. Siup. Dobra. Już za niedługo skończymy ten magazyn i zaczniemy stawiać skrzynki. Dobra. Nie wiem, czy nawet wystarczy nam tych skrzynek, ale zobaczymy odtąd. Dobra. Dobra. sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dobra, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I znowu dwa, cztery, sześć, osiem. Już magazyn jest gotowy. Schowam sobie już dioryt. Założę zbrojkę. O. Naszykowałem już sobie, jakbym się dach skończył, ale najpierw musimy zrobić jedną rzecz. Schody. Hop. Na razie chyba wystarczy szesnaście sztuk, ale nie wiem. Wsadźmy się. Hop. Tutaj. My. Ktoś mi się czai przed... Ło.
Przydałoby się w początku tutaj dorobić. Hop. Siup, siup. Chyba tego na razie nie wystarczy, ale git. Nie tu. Hop. Jeszcze mam drewno. Mam jeden schodek i pójdę jeszcze dorobić. Hop. Niech będzie już trzy. A, jeszcze dorobię, bo zostało mi drewno. Akurat na dwadzieścia. Jak mi nie weźmie... No. A. Dobra. Ale chyba i tak mi zabraknie. Ponieważ potrzebuję jeszcze tam. Na górę. Dobra, skoczmy na drewno, na drzewo. Tam gdzieś widziałem chyba creepera. No gdzieś był, ale nie wiem gdzie. I tu pod drzewem. Dobra, uszliśmy z życiem, bo na razie go nie widzę. Może pójdźmy teraz na to drzewo. Hop. Już jakoś to się prezentuje. Bo myślałem, że tutaj. No i... Dobra, już go nie ma. Możemy już iść spać. Dobra, zróbmy szyby. Siup, jeszcze trzy nawet mi zostały. Dobra. Idźmy na tą górę. Nie tak. Siup, siup.
Dobra, i tu już zejść na dół. Hmm. Nie, to nie wygląda krzywo, myślałem. Tylko nie wiem. Zastanawiam się, czy zrobić schody, czy nie. Tutaj zaraz zamienię na deski. Hop. Też mam łopatę, ale nie. Dobra, już mogę stawiać. To mam nadzieję, że mi wystarczy. Hop. Hop. Jest, została akurat mi jedna szyba. Idealnie szesnaście. A miałem wejść na dach. To już sobie zbuduję coś. Um, no tu. Bo jeszcze muszę dorobić jedną rzecz. I będzie go skończone. Hop. I tu. Już git. Tu ile dirta spadło. Jeszcze zostało mi dwa. Ale już mi się prawie skończyły schody. Zobaczę, czy mam w szafce gdzieś. Hmm. Nie mam tylko deski. Kolejne szesnaście. Dirta i trochę staków tego. I dużo ziemi. Co ja chciałem zrobić? Sam nie wiem. Dobra. Po co ja tu weszłem w ogóle? Powiedzcie mi. Ja sam nie wiem, po co na tam weszłem. Opa. I siup. I teraz wystarczy zejść popra, zniszczyć dirta, poprawić teren. I może jeszcze doprowadzić ścieżkę i trochę poprawić. Hop.
Nie, tutaj nie. I będzie prosto do domu. Tylko jeszcze trochę tutaj zmienić. Hop. I jest git. Już tu wezmę, zamienię. Hop. Hop. Siup. Dobra. I dobra, jeszcze tutaj podmienię. I pójdźmy zobaczyć, jak tam u naszych wieśniaków. Trochę tam pozmieniałem. Ale w... i dodałem im ról. Tylko muszę jakoś tam pójść do skrzynki, ale to ja nie wiem, jak to zrobię. Tutaj też postawiłem skrzynkę. I to chyba tyle, co zrobiłem. Dobra. To chyba na tyle. To tylko poprawię. I pójdźmy do domu. I tutaj przydałoby się naprawić wreszcie. Wreszcie się naprawi. Już. Tylko nie ma lawy. Już. Git. No i git. Nie. Mam strzałę? Oczywiście, że nie. Tutaj żadnej nie ma. Dobra. A, akurat odszedł. Kurde, w domu. Weszedł mi do domu. Nie przywłaszczaj sobie tego domu. Kurde, ile tu creeperów. Akurat nie mam strzały. Gdzie jesteś, creeperze z domu?
Magazynie. Chodź, ogórku. Nie, mój dom. Dobra, naprawi się. Mówicie, trudno. Kolejny! Aha. Dobra, pójdę może na początku spać. By nie było tak, że mi jeszcze jeden wejdzie. Dobra. Bo to tak było. Trochę ziemi by się przydało. A nie, to tak było. Nie, wyżej. Nie tym. I to było trochę. O, już git. Hop. Osiem chyba już wystarczy. No. Chyba już żaden creeper tu nie wparuje. Akurat mam dużo ziemi w, w skrzynkach. No dobra. Deski. Hop. Naprawiamy tylko jeszcze jeden blok. Hop. Siup. Dobra. Hopa.
Wiem, by już zamykać drzwi. Dobra, wejdźmy już. I to na tyle w tym odcinku. Widzimy się w następnym odcinku. Nara!